Pani Tereso, proszę wrócić.
Nazywam się...
Na ten czas jest czas dla telewizji.
Ale zaraz pani, ale proszę tylko,
Bardzo proszę. Ale za chwilę, za chwileczkę.
Nie,
Dlaczego za chwilę? Ja chcę teraz.
ale dobrze, to niech pani
ale chciałem coś
No jak można tak wchodzić komuś w głos,
poczeka, za momencik, niech pani poczeka chwilkę.
Dobrze.
naprawdę?
Tak. Nazywam się Hubert Gorczyca, jestem emigrantem, 9 lat mieszkam w Norwegii i od samego początku tutaj wspieram pana inżyniera, ale dlaczego zabrałem głos? Dlatego, że biuro mam na półwyspie Fornebu, gdzie jest siedziba Statoila. Ja zawsze siedzę na wybrzeżu, jem banany i patrzę na tego wielkiego giganta. Statoil dzisiaj się to nazywa Equinor. I pan inżynier, co uciekło tutaj w mediach, został już dawno mianowany przez Polonię ekspertem do norweskiego modelu zasobów, eksplorowania zasobów naturalnych. A ponieważ mam kontakty z Polonią, to chciałem powiedzieć, że bez pomocy Polonii, bez lobbingu z zagranicy, bo z zagranicy widać inaczej, ta misja może się nie udać. Więc chciałem powiedzieć, że ja pracuję nad tym, żeby Polacy w Stanach głównie i w Norwegii, żeby tutaj pana inżyniera wspierali.
Brawo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Brawo.
Proszę bardzo, pani. Mamy, chodź, chodź.
Dzień dobry Państwu, Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej
Teresa.
Proszę o spokój.
Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny.
Proszę o spokój.
Szanowni Państwo, występuję w interesie ponad 99% Polaków nie mających prawa do kandydowania w Polsce, a więc nie mających swoich przedstawicieli w ogóle w rządzie, w Sejmie, w Senacie, na Urzędzie Prezydenta. Szanowni Państwo, w związku z sytuacją unieważniam wszystkie połączenia, które były po prostu przez te grupy zrobione, czyli połączenie PGNiG unieważniam oraz unieważniam również połączenie PGNiG z Orlenem. Unieważniam połączenie również Orlenu z Lotosem, czyli przejęcie, i również unieważniam wszystkie akty, które powstały potem, różne typu inwestycje tak zwane, które zostały przeprowadzone przez pana Obajtka i jego po prostu ludzi.
Cicho.
Dlatego wszystko to jest nieważne. I mówię to na podstawie prawa do samostanowienia narodów i na podstawie naszej konstytucji.
Nieważne.
Naród polski nie wyraził zgody na to, żeby w jakikolwiek sposób ktokolwiek pozbywał się naszych zasobów naturalnych. I tyle mam do powiedzenia. Także żadne połączenia nie są z mocy prawa ważne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Brawo.
Panie inżynierze, Sławomir Andrzej Zakrzewski.
Spokój!
Mam takie pytanie, bo pan reprezentuje nasze interesy, ale teraz jest walka tu w tym sądzie o dopuszczenie pana do głosu. Nie było tutaj rozmowy merytorycznej i sędzia, okazując dobrą wolę, próbował tu niektórym tutaj wytłumaczyć, bo tutaj słyszę jakieś No fantastyczne historie, że to już się toczy walka o nasze złoża, o nasze bogactwa. Krzysztofie, musisz wytłumaczyć tym naszym patriotom i patriotkom zwłaszcza, o co jest procedowana sprawa tutaj. W ogóle, że jeszcze nie ma procedu. Nie słychać po wypowiedziach waszych, bo przedłużacie sprawę i denerwujecie sędziego, który wygląda na to, że okazał dobrą wolę. On nas wysłuchuje, natomiast wy przeszkadzacie. I prośba do pana mecenasa.
Proszę nie dokuczać sobie wzajemnie.
Moment, nie, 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 nie.
Nie, kochani, to jest bardzo ważne, bo utrudniamy.
Ja uważam, że tutaj jest racja tutaj
Dobrze, będziemy grzeczni.
Utrudniamy procedowanie, żeby dojść w ogóle do procesu, bo tu jeszcze się nie rozpoczął proces o nasz majątek.
Ale tyle, ile możemy. Ale my to wiemy doskonale.
Nie, nie wiecie, bo przeszkadzaliście.
Wiemy.
Ale zapominacie!
Ale momencik, momencik. Proszę Państwa, bo tak krótko odpowiem.
Krzysztofowi.
Krótko odpowiem.
A, Sławkowi.
Szanowni Państwo, ja jako Krzysztof Tytko, reprezentujący Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych,
Przeszkadzacie.
Cicho!
żeśmy złożyli 7 października zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa na dużą skalę, po to, żeby ewentualnie prokuratura już wysłała któregoś z prokuratorów w celu obserwacyjnym, co się działo na nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu, żeby miało to stanowisko. Złożyliśmy wniosek do nie rejestrujcie tej fuzji i nie wyrejestrowujcie PGNiG i teraz, a następnie pozew o unieważnienie lub uchylenie tej uchwały. Ale w trakcie teraz tego wszystkiego, ponieważ na dzień 9 listopada, gdzieśmy złożyli, to był dzień ostateczny złożenia tego pozwu, nie mieliśmy jeszcze tej wiedzy, bo w trakcie później mecenasi, tutaj pan mecenas Baszczewski, jeszcze pani mecenas, która pracuje, jeszcze żeśmy doszli do dodatkowych dowodów, z których jasno wynika, że ta uchwała nie istnieje, bo została podjęta. Proszę?
W sposób wadliwy.
Wadliwy, tak, znaczy bez dokumentów albo wadliwych dokumentów. I ta właściwie, i to powinno być z urzędu, z mocy prawa, nawet bez pozwu, powinno być
Uchylone.
uchylone. Więc czy ktoś jeszcze chciał zabrać głos? Jeśli nie, to serdecznie dziękuję i zapraszam wszystkich do restauracji przy Nocie do pana Czauderny, bo tam byśmy chcieli krótko, jako te wszystkie siły tutaj, czy media, jakby omówić, co robimy dalej. I jeśli Ewa chcesz, to proszę bardzo.
Ja bardzo chętnie tutaj zza kamery, ponieważ prowadzę transmisję na stronie facebookowej Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych.
Ciszo!
Chcę przede wszystkim podziękować założycielom Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych.
Złożyć wielki szacunek dla poświęcenia, oddania, nieugiętości i wielkiej odwagi, wielkiej miłości do naszej ojczyzny, do naszej jedynej matki Polki. Modlimy się za spokojne odpoczywanie dla profesora zwyczajnego, doktora habilitowanego, inżyniera Ryszarda Henryka Kozłowskiego, za świeć Panie nad ich duszami Marka, inżyniera Marka Adamczyka. Cenimy Was, dziękujemy Wam, czuwacie nad nami, korzystamy z waszego dorobku i z waszych doświadczeń. Krzysztof, bardzo Ci dziękuję. Przepraszam.
Dziękuję.
Niech żyje nasza Polska.
Marek, patrzysz na nas, pamiętamy o ciebie i ty jesteś...
Bogdan Gizdoń
Bogdan Gizon, nie ma tutaj, jest chory. No.
jest przed ekranem, pisze.
Pozdrawiamy Bogdan, serdecznie cię pozdrawiamy.
Bogdan.
Bogdan, proszę Państwa, Bogdan Giznoł zrobił wielką sprawę. On pootwierał wiele drzwi do tego, ażebyśmy my mogli reprezentować swoje koncepcje, swoje idee, czy to w parlamencie, czy w Senacie, czy w różnych zespołach i tak dalej. Bogdan, serdecznie Ci dziękujemy i życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Polak Polakowi bratem, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To szwajcarskie czy trzech muszkieterów powiedzenie z przeszłości jest jak najbardziej dla nas Polacy, kochani drodzy, aktualne. Bardzo Was prosimy, dziękujemy Wam. Na Facebooku jest nas blisko 20 tysięcy sympatyków na całym świecie. Jest nas na całym świecie Polaków ogrom. Nie rozłączyli nas tą emigracją. Żaden z Polaków żyjący na świecie nie przeszczepił się na tamten grunt. Każdy kocha Polskę, do Polski przyjeżdża, przesyła pieniądze, wspomaga rodziny. Serdecznie Wam wszyscy dziękujemy, że wiemy, nie naciskamy, nie przypominamy, ale regularnie od Was dostajemy wsparcie i dzięki temu nasza praca mamy możliwości kontynuować nasze projekty. Mamy ich ogrom, ogrom projektów, aż po uzyskanie utraconych przez Polaków zysków od 1989 roku. Za to odpowiecie wszyscy, oddacie z nawiązką wszystko, co zabraliście w pocie czoła, w poświęceniu, w oddaniu wszystkiego dla Polski. Polskę odbudowywaliśmy po niemieckiej gehennie gołymi rękami. I ten cykl, ta gehenna narodu polskiego trwa. Jednak nie pokonacie polskiego narodu. Naród polski jest niepokonany.
Tak jest!
Dzień dobry wszystkim prawdziwym Polkom i Polakom. Proszę Państwa, za parę dni, niedługo będą wybory. I zadawajcie właśnie pytania wszystkim tym, co chcą się dostać do rządu, do parlamentu, czy idą do koryta, czy chcą odzyskać to, co nam zabrano. Próby, do tej pory zabrano i w dalszym ciągu są próby zabierania. Zwracam się do wszystkich tak zwanych mediów, teoretycznie niezależnych, jak oni się nazywają. Mówicie i szkalujecie pana inżyniera Tytko. Co wy zrobiliście w tej materii, żeby właśnie odzyskać, nie dopuścić do tego, żeby Orlen przejął PGNiG?
Polacy są
Gdzieście byli?
Pozdrawiam was.
wspaniali, nie dopuszczą do tego.
I Polacy, każdego z nich pytajcie się, co wy zrobicie w danym tym. Oczywiście trzeba też brać pod uwagę, że będą was kłamać. Czyli musicie nie to tylko słuchać uszami, patrzeć oczami, ale czuć sercem. Dziękuję.
Dziękuję. Serdecznie dziękuję. Zamykam tak jakby dzisiejsze posiedzenie w sądzie. Kto ma ochotę, to zapraszam do restauracji przy Nocie, do pana Czauderny i tam sobie w spokoju jeszcze wymienimy wszystkie uwagi. I też chciałbym jakby podsumować w jakiś sposób tą całą kampanię wyborczą i ewentualnie, żeby wypracować jakieś wspólne stanowisko, kogo popieramy, co robimy w zakresie, żeby się jednoczyć.
Dziękujemy mecenasie pełnomocniku, dziękujemy Krzysztof Tytko, dziękujemy Aleksandro, kochana nasza, dziękujemy wam przyjaciele, nasi przyjaciele kochani.
Dziękuję. Panie mecenasie Warszewski, serdecznie. Aleksandra, dziękuję, pozdrawiamy. No, serdecznie pozdrawiamy. Aleksandra pracowała nocami i dniami, żeby przygotować odpowiednią argumentację prawną na tym wszystkim.
Miłosz Sobolewski jest przed budynkiem, Irek, wszyscy tam czekają na nas.
Tak. Dobra, jeszcze jedno zdanie.
Czuwają od rana.
Witam wszystkich.
Ryszard, witaj.
Najśmieszniejsze w całej tej sytuacji jest to, że sędziowie narzekają, że mało zarabiają. Pani tam, która pisze, policja mało zarabia, lekarze mało zarabiają, nauczyciele mało zarabiają, cała ta służba tak zwana publiczna mało zarabiają. I nie wiem, czy oni naprawdę nie rozumieją, skąd się biorą pieniądze na ich wypłaty? No właśnie stąd. Właśnie stąd się biorą, z tej gospodarki.
Żeby im się nie zakończyło.
Jeżeli jest spółka Skarbu Państwa, czyli nasza tak zwana, tak? Przynosi zyski i tak przykładowo mamy 100 zł z tego zysku, oddamy obcemu kapitałowi 60 zł, to jaki to dla nas jest interes? To znaczy, że tymi wszystkimi spółkami nie mogą zarządzać Polacy, tak? Polscy fachowcy, profesorowie, doktorzy. Okazuje się, że nie mamy w Polsce fachowców, którzy są w stanie zarządzać tymi wszystkimi firmami.
Cisza!
Tak?
Jak to nie mamy? Krzysztof Tytko.
Wychodzi na to, że wszystkie wyższe uczelnie, Uniwersytet Jagielloński, AGH, tam te wszystkie politechniki, to tam wykładają idioci. Oni nie są w stanie zarządzać finansami państwa polskiego. Musi być jakiś obcokrajowiec Glapiński, tak? Jakiś premierem nie może być żaden Polak, bo musi być jakiś Morawiecki. Nie wiadomo skąd się tu przytułał.
Jakiś Duda, którego wyzywają już na wszelkie możliwe sposoby, poniżają, sam się zresztą poniża, to nikt go nie poniża, on sam się poniża.
To nie są nasze władze!
Ja nie wiem, czy naprawdę w Polsce nie ma Polaków, którzy są w stanie zarządzać naszym własnym majątkiem w naszym interesie. Przecież dodawanie każdy kończy w szkole podstawowej.
Ale przecież wiemy, że są tacy Polacy.
My wiemy.
Tworzymy rząd tymczasowy!
Polacy robią karierę na całym świecie. Polacy wiele
Tylko nie w Polsce.
I właśnie to, co Ewa mówi, jest mnóstwo, mamy kontakty z mnóstwo, bardzo wiele.
znaczą na całym świecie. Te wynalazki nasze wszystkie. Geotermia. Dlaczego nie mamy darmowego ciepła? Profesor Żakiewicz, przyjaciel wielki OKO.PZN.
Bardzo, jak wiemy, my w OKO.PZN mamy bardzo dużo przyjaciół, wielu fachowców nieprawdopodobnej rangi. Zarządzają, pracują, kierują różnymi instytucjami międzynarodowymi i tak dalej. Ale w Polsce nie mogą, bo są niszczeni, tępieni. Przedsiębiorcy polscy,
Ciszej!
Dobrze,
wszelkiego rodzaju bandy napadały na polskich przedsiębiorców, okradały ich, uniemożliwiały im pracę, tak? Jak tak można zrobić?
Nie jesteśmy równi wobec prawa.
Służba administracja publiczna i przedstawicieli tak zwanej administracji publicznej w ogóle nie znają powszechnej deklaracji praw człowieka. To jak mogą służyć na rzecz człowieka, skoro nie znają ich praw? No nie może tak być, tak?
Ale my je znamy i będziemy tych praw.
Policja jest wykorzystywana do napadów, a gdyby była wykorzystywana, za przeproszeniem, w prawidłowym celu, czyli do ochrony ludzi, do ochrony naszego majątku, dobra wspólnego, to automatycznie ich pensje poszłyby do góry.
Ale przedstawmy rozwiązania, bo my mamy rozwiązania.
A nie, że byliby przy... A nie. Panie policjanci mówią, że są
To może i nie dzisiaj.
Nie narzekajmy.
zatrudniani z łapanki, bo nikt nie ma czasu na szkolenia, na nic. No to jak może być ktoś nieszkolony z bronią na ulicy? Jak on jest nieodpowiedzialny, on nie ma pojęcia o prawach, o przepisach prawa, których powstało w samym zeszłym roku 32 tysiące stron aktów prawnych. To jest prawie ponad 1,5 miliona stron do przeczytania w ciągu roku, czyli około 8-9 tysięcy stron do przeczytania dziennie. Nikt nie zna w Polsce prawa. Nikt. Kompletnie nikt. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Powodzenia naszej Polsce. Dziękujemy, kochani.
Jeżeli firma nie wywiązuje się z umowy, zrywamy umowę, mamy na przypadek, możemy zażądać odszkodowania.
Spróbuj polityka odwołać teraz.
Ale polityk jest przedstawicielem partii, a nie twoim. A ty jak nie jesteś partią,
Spróbuj polityka odwołać. Dziękuję panu. Jak pan.